Dzień dobry! Taka karkówka w plastrach, którą przed chwilą widzieliście, jest to pomysł na łatwy obiad, gdzie właściwie piekarnik wykonuje za nas większość pracy, bo karkówka piecze się sama. Zobaczcie zatem, jak przygotować taką karkówkę w plastrach i myślę, że spodoba się ten pomysł wszystkim zabieganym, którzy nie mają czasu, żeby poświęcić go na przygotowanie mięsa. Moja karkówka jest już w plastrach, ale jeżeli wasza karkówka jest w kawałku, po prostu pokrójcie ją na plastry o grubości około jednego centymetra. Tej karkówki jest tutaj kilogram, jest to karkówka wieprzowa. No i najważniejsze składniki, które nadadzą nam bardzo fajnego aromatu tej e, całej karkówce, to są właśnie przyprawy. I po kolei trzy ząbki czosnku, dwie łyżeczki musztardy z ziarnami gorczycy. Bardzo Wam ją polecam, bo to ona sprawia, że karkówka ma wspaniały smak. Jedna łyżeczka słodkiej papryki, pół łyżeczki kminu rzymskiego i po kolei tymianek, estragon, rozmaryn, lubczyk. Przyda się oczywiście sól i oczywiście do pieczenia muszę użyć troszeczkę oleju. Jest to olej rzepakowy i są go trzy łyżki. Będę piekła w naczyniu żaroodpornym. Jeżeli wasze naczynie żaroodporne nie jest zamykane, możecie przykryć je folią aluminiową. Przydadzą się również takie akcesoria jak nóż, wyciskarka do czosnku i taki nakłuwacz do właśnie mięsa, którym rozrywam strukturę mięsa i powoduje, że te przyprawy lepiej dostają się do środka. Jeżeli go nie macie, to tutaj słuchajcie, mam taki patyczek do szaszłyków i nim też można to wszystko zrobić. Ja wszystko mam przygotowane, włączam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, górne i dolne grzanie i zabieram się do pracy. Zaczynam od czosnku, który będę przeciskać przez praskę. I do tej samej miseczki przekładam również pozostałe przyprawy i gorczycę. I moje przyprawy w młynku. Ja mam młynek. Jeżeli nie macie młynka, to po prostu taką przyprawę wysypcie na dłoń i teraz tak, lubczyku to będzie około jedna łyżeczka i pomiędzy dłońmi rozetrzyjcie. Takie roztarte zioła naprawdę oddadzą więcej aromatu do waszej potrawy. Jeżeli będziecie dodawali tymianek, to tymianku około pół łyżeczki, estragonu tak ociupinka, a już najmniej rozmarynu, bo jest bardzo mocno aromatyczny.
Teraz mięso. Ja mam takie bardzo sprytne urządzenie, które wykonuje od razu za jednym naciśnięciem dużo pracy, bo po prostu po naciśnięciu te szpikulce rozrywają strukturę mięsa. Ja sobie w ten sposób przyciskam i tym urządzeniem nakuwam mięso. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Ale jeżeli nie macie takiego urządzenia, weźcie sobie takie plasterki, możecie nawet dwa, ponieważ patyczek jest długi, i takim patyczkiem, zobaczcie, ponakuwajcie to mięso. Takie nakłuwanie powoduje, że przyprawy, którymi za chwilę będę nacierać mięso, dostaną się do środka, do mięsa i ono całe będzie takie aromatyczne. Teraz będę mieszać przyprawy i wmasowywać je w mięso. Dlatego założyłam rękawiczkę, bo jest tutaj czosnek. Możecie to zrobić oczywiście bez rękawiczek, ale potem wasze dłonie będą pachniały bardzo intensywnie czosnkiem i wszystkimi przyprawami. Dlatego ja najpierw mieszam przyprawy ze sobą. Teraz do takich przypraw przekładam mięso. I wszystko razem mieszam. Kiedy przyprawy już dotarły do wszystkich kawałków waszej karkówki, dolejcie oleju. Olej dodaję dopiero teraz, dlatego że on spowoduje, że przyprawy, które już przeniknęły do wnętrza mięsa, zostaną w nim w środku i on spowoduje, że na wierzchu zostanie taka warstwa zamykająca te przyprawy. I teraz dopiero na samym końcu sól. I teraz tak wymasowane porządnie plastry przekładam do naczynia żaroodpornego i układam w nim tak właśnie na zakładkę. Zobaczcie. Mięso jest gotowe do włożenia do piekarnika. Ja mam pokrywkę, która była w komplecie z tym naczyniem, ale jeżeli macie naczynie bez pokrywki, skorzystajcie z folii aluminiowej. Ona również spełni bardzo dobrze zadanie pokrywki. Jak długo piec mięso? Ja stosuję zasadę jeden kilogram mięsa, jedna godzina w piekarniku. Ponieważ karkówki mam kilogram, po godzinie karkówkę wyjmę z piekarnika. Przypominam, górne i dolne grzanie i środkowa półka. Nie dajcie ani za wysoko, ani za nisko. Minęła godzina i karkówka jest gotowa.
Ja dzisiaj karkówkę podaję z ryżem, który jest ugotowany na sypko. Przepis, jak ugotować ryż na sypko, znajdziecie na końcu tego filmu. Do, do tego dokładam surówkę z selera i z jabłek z rodzynkami, na którą przepis również znajdziecie na końcu filmu. I wreszcie karkówka. Zobaczcie, jak taka karkówka wygląda. Te plastry są bardzo miękkie, one się wręcz rozpływają w ustach. Jak widzicie, tutaj przy karkówce jest dość sporo sosu, który możecie wykorzystać na przykład do polania ryżu. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać, że przygotowanie takiej karkówki wcale nie jest trudne, a wręcz piekarnik robi za nas całą pracę. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. Zetrzyjcie takie zioła w ręce. Jak to zrobić? Ups. Zobaczcie zatem, jak przygotować taką karkówkę pla, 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 pa, pla, pa, pla, pa, pla, pa, pla, ka, pla, pla. No już wyłącz to.